Cześć, tutaj MarcInn. Jesteśmy w naszej nędzarni. Nasi leśnicy zaczęli coś tutaj w końcu sadzić jakoś te drzewa, aż i chyba zrobię im ten obszar roboczy o wiele większy. Niech oni sobie tutaj sadzą, co tam sobie chcą i gdzie chcą. Tu drugi będzie też tu. Tu będzie nasz park narodowy Yellowstone. I pan Startaku też może niech tutaj już pracuje powoli. Tu niech sobie ścina na tym terenie drzewka nasz pan nadleśniczy. Traper. No szkoda, że nie można go jakoś przeznaczyć gdzieś tutaj do lasu. Może on powinien być w lesie. Nie wiem, może to jakiś tam coś w tym jest. Metal mamy. Kuchnia nam nie pracuje, niestety. W magazynie żywności jagody coś tam zbierają niby. Dobra, następne będzie w składziku. Oni sobie tutaj zbierają w jednym składziku, w drugim składziku. Tu nasz pan Drwal coś tam sobie rąbie. Nasz pan leśnik coś tam tutaj sobie sadzi. No i właśnie, to jest pierwszy raz mnie spotka w tej grze, że będziemy mieli opad radioaktywny. I tak, według zaleceń, tam w tym, to co nam mówi tutaj ten odpad radioaktywny, zbierz plony zanim uschną, czyli no już na masę zaczynamy tutaj zbierać tutaj, no jak na razie to oni jeszcze nic nawet nie zasadzili na tym naszym pierwszym większym polu. No ale trudno. Jakoś będziemy musieli... A, tu jeszcze nasz pan rybak. Dwóch pan i pani rybaczka. Mamy trzech bezdomnych. Niby. Czy ja nie zbudowałem jakiejś chałupy tu gdzieś? A może zapomniałem? Dobra. Chałupa. Bo w kamienicy oni się nie mogą rozmnażać, nie wiadomo czemu. Nie wiem, seksu nie można uprawiać czy coś tam. Dobra, mniejsza z tym. Chałupa. Tu mamy tego kamienia wielkiego, taka górka. To może gdzieś tutaj?
Osłoni was przed meteorytami. Dobra. Na chałupę mamy mało materiałów budowlanych. No właśnie, no już teraz nam... Co to jest? Metal. Uuu, zużycie mamy 12. Uuu, to panie, nam potrzeba następnego pana od zbierania metalu. Znaczy się przetwórni. Gdzie tą przetwórnię możemy... Wszystko tak daleko od naszej osady podstawowej, ale tu nie będzie daleko. Aczkolwiek mamy tylko jedno złoże metalu, wysypisko, zwał jak zwał. W ogóle tego metalu nie mamy tak dużo. Ten metal to zbudujemy, o, gdzieś tutaj tak po środku. Niech oni sobie tam już po swojemu zbierają to. Chyba będzie to działało. A bynajmniej powinno. Tak. Dobra. I drogę też już mamy. A też się tak zbudujemy. Dobra. Ja tam się trochę tam pewnie przymulam z tą drogą. <laughs> Bardziej z budynkiem, no ale dobra. No i co, lecimy. Mało żywności, no wiadomo. Standardowo. Nasz największy problem w tej grze. Tak ogólnie to nie wiem, czy te pole duże to się opłaca budować. Takie mam... Nie wiem, tak mi się wydaje. Dobra, ty idź do kuchni. Źródło wyczerpane jagody. Pauza chwilowo. Wszystko wydziabaliście. Dobra, zwiększymy wam obszar poszukiwań. Idźcie poszukiwać jagód. O, właśnie tu. Bo tu są. Ja już to wiem. Wy jeszcze nie. Namiot medyczny zbudowany. Opad radioaktywny. Jakoś mi się to tak słabo podoba, ten opad radioaktywny.
Dobra. Z jedzeniem mamy problemy, niby. Niby, że produkcja 80, 28 zużycia, ale to te 52 niby, że co produkujemy, to jakoś tak to słabo to działa, nie wiem, może nie mają gdzie składować tego jedzenia? No przecież mają magazyn żywności. Tu nigdy nie ma jedzenia. Chociaż niby, że mamy trapera, ryby, rybaka. Mamy już teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pól. To nie wiem, ile oni jedzą. Dobra. <clears throat> Pani Plati. Czy to jest zadanie na twoją miarę? Lecimy. No chyba raczej nie. Dobra, 396 nauki mamy. Śrubki nie, dobra. Co tutaj się kryje? Też nauka. I też dużo. I to chyba nie jest taki byłby zły pomysł iść po to. Rico już wydobył tutaj wszystko. 35 betonu. No niby żeby się przydał ten beton. Beton i metal najważniejsze dla nas teraz jest. Idź tutaj sobie popatrz, co tutaj mamy. No nie wiem. 12 i 2 wśród tych barbarzyńców, powiedzmy na to. I pani Amara? Pani Amara. Amara, gdzie ty pójdziesz? No dobra, idź tutaj. Nie możesz. A, bo nie jest nacelowana. Dobra, Amara, idź. Co tu się kryje? Te śrubki. No, śrubki na razie nam... No, chyba do niczego się nie zdadzą. Dobra, mamy 396 punktów technologii. Żywność. Inne białka, uprawy chronione. Nie no, na razie mamy duże pola i takie tam rzeczy. Mechanik. Śmieci są przydatne, a nawet cenne dla osób, które potrafią je przetworzyć. Mechanik może przekształcić je w części potrzebne w zaawansowanych konstrukcjach i urządzeniach. W tym celu jednak wymaga energii. No, mamy 3 panele. Z panelami nie ma sprawy. I z energią na razie na jeden budynek pewnie nam wystarczy. Szkoły, no właśnie. Bezpieczeństwo. Magazyn ogólny.
W magazynie ogólnym nic nam się nie stanie, jak nam pierdyknie meteoryt. A może centrum handlowe? Mam 396. Może ten magazyn zbudujemy. Dobra. Walniemy sobie magazyn. I te szkoły. I dobra. I tak, magazyn. Chyba tutaj powinien być. Tak, nie. Tak, nie. Tak, nie. Szkoła, dobra, szkołę. Gdzie sobie walniemy szkołę, no. Apokalipsa nastąpiła, ale do szkoły trzeba chodzić. <laughs> No niestety. Tu szkołę zbudujemy. Może tu. Niech się uczą o tych zasobach energii odnawialnych. Szkoła i następne to było... Co to było? Nie panele, nie warsztat. Przetwórnie i to nie było. Się. Starość nie radość. Magazyn ogólny. No właśnie. 22 metalu. No. Kiedyś. Kiedyś. Może kiedyś. To zbudujecie. Tutaj. Dobre miejsce. Dobra. Co wam tutaj brakuje? No brakuje im roboty. I gdzie wy tą robotę możecie znaleźć? Tak nie za bardzo. Jedno tu, gdzieś daleko, daleko, daleko. No trudno. Jak to mówią, im dalej w las, tym ciemniej. Jakoś tak to się zaczęło nam tutaj komplikować ta sytuacja nasza. Metalu nie mamy. To jest tartak. To nie jest metal. Przetwórnia nam potrzebna. Czy może nam potrzebna jest jeszcze jedna przetwórnia? Mi się tak... Dobra, zbudujemy jeszcze jedną przetwórnię, bo z tym metalem to u nas jest niewesoło. Bym tak powiedział szczerze. W tą, w tą, w tą, w tą, w tą. Dobra. To może od razu drogę. Nie wiem, czy te drogi są ważne, nieważne.
Dobra, na razie taka, niech będzie sobie. No co? Nudy, czekamy na odpad radioaktywny. Niby, że jedzenia mamy dużo. Niby. Zbieramy od razu wszystko, bo nie to zbieramy. Jak ten opad przyjdzie, nie będzie już co zbierać pewnie. Tu nam lasek rośnie, elegancko. Specjaliści się domagają swoich potrzeb. Idziemy, pani Plati. Uj. <gasps> 7 życia jej zostało. O cholercia. To pani Boni, może pani jest tak dzielna. Nie wybuchła. Dobra. Rico, dawaj do bazy. I pani Amara niech idzie i może... Tu nic nie ma? Aż dziwne. Dobra, to idź tutaj. I elegancko. Mężczyzna, ktoś u bramie. Braterska miłość. Dwóch mężczyzn zbliża się do bramy. Jeden z nich kuleje i praktycznie ciągnie nogi za sobą. Potrzebujemy lekarstw. Proszę. On nie przeżyje bez leków, krzyczy drugi. Nadepnął na pułapkę. Nie sądziłem, że będzie z nim tak źle. Marchewkę możemy mieć. Za dwie jednostki leków. Tak? No tak. Dawaj. Marchewkę będziemy sadzić, będziemy się karmić marchewką jak króliki. Uj, jak ładnie to urosło. Oj, oj, oj. Oj, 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 ile kukurydzy. Eleganckie te pole jest. Te małe to, no małe. <clears throat> Dniu do katastrofy, jeden dzień. Co my możemy począć? Jedzenie. Będzie trwała ta katastrofa co najmniej ze 2 dni. Chyba.
Dobra, przetwórnię nam zbudowali. I w przetwórni lecimy po metal. To niech sobie pani wydobywa, pani pan, pani Luna, pani Księżyc. Odpad radioaktywny. No to już nasi lekarze idą w ruch. Teraz tak, tu mamy naszą panią kucharzynę, coś tam sobie pichci. Zbieramy, nie możemy zbierać, nie możemy zbierać, a już są zbiory, dobra. Jeden. No tak, nasi specjaliści. No niech pani wraca do nędzarni naszej biednej. Bo 7 życia to jest raczej tak na styk przeżywalności. Nasza pani tutaj Boni. Dobra, niech pani idzie. Dobra, udało się. Rico. Idź zobacz tutaj, co tu się dzieje. I co? Czy my możemy ich zaatakować? Chyba raczej nie. Chyba raczej nie. 6 obrony. Uuu. Chyba najpierw zajmiemy się zwiedzaniem. I co? Jesteśmy tutaj i tak jakoś czekamy na ten odpad. Odpad. <laughs> Nie odpad, tylko opad radioaktywny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Meteoryty widzieliśmy, no spadały meteoryty i tak jak mają spadać. No szkoda, że te dróg chociaż nie niszczyły. Uj, no i mamy opad radioaktywny.